Witajcie moje wróbelki w długo wyczekiwanym odcinku z Boostera na MSP. Z góry przepraszam za mój głos, ale jestem trochę chora. A więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Okej, a więc zanim przejdziemy do głównego wątku odcinka, pójdę pobawić się z pieskami.
Hej, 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 hej. Królowa jest jedna jedyna na ziemi, każdy to mnie widzi, od razu się rumieni. Myślisz o kim mówię, sprawa oczywista, bujać się do tego będzie nawet warszawista. Miliony starcoinsów, diamentu tysiące, a od założenia konta nie minęły 2 miesiące. Setki znajomych, tworzymy legiony,
O mój Boże, urosła, jaka piękna.
które nie wyginą jak stenopterony. Gucci, Louis Vuitton, prestiżowe ciuchy, nie zostawisz lajka, będziesz biedniejszy od muchy. Będzie kilka subów, robię wersję pełną, nie mam rymu, pełną, pełną, pełną.
Okej, przyszedł czas w takim razie na tytułową część odcinka, czyli booster. Diamentów nie mało, więc lecimy. Piszemy własny status wymyślony przeze mnie, nie ukradnięty od nikogo. Zobaczmy, ile fejma dadzą nam awards. Uwaga, speedrun.
Wlazł kotek na płotek i walnął go młotek, siekierka dobiła i kotka zabiła, kotek nieżywy wleciał w pokrzywy. Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej miejskiej pierwszej czytanki.
Magazyn.
Wo, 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 ale bogactwo.
17 tysięcy do levela, zobaczymy, czy wbije. O wow, OMG, ale fajnie, nie wiem co wezmę i się nie dowiecie. Czas na świnie. 41k, co teraz zrobić? Wiem. Pamiętacie Wickę z poprzedniego odcinka, która dała mi pozdro? My też jej dzisiaj damy i zarobimy fame. Także proszę bardzo Kircia, bądź pobłogosławiona.
A dobra, masz jeszcze jedno.
Sobie teraz patrz, jak zbieram, a ja ci powiem, że patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam moim Lambo. Przy okazji przypomnę ci o zasubskrybowaniu mojego kanału, możesz zostawić łapkę w górę i komentarz oraz dać grafa na msp, to pozdrowię cię w następnym odcinku.
Okej, czas wydać diamenty, bo 16 tysięcy do next level. Wow, już prawie.
I tak zbierałem, zbierałem, aż tu nagle.
Omydzi, omydzi, udało się, ale fajnie. Wow, biorę wszystko, nie zmieniam kolorów. Dobrze, a więc dziękuję za obejrzenie, nie zapomnijcie o łapce, subie i komentarzu, jak podobał wam się filmik. Widzimy się niedługo.